Dzień dobry. Dzisiaj zajmiemy się siecią Meshtastic. Czymś, czym tam niekoniecznie interesuję się od pewnego czasu, ale na pewno się jaram, a interesuję się tylko tyle o ile. Także tutaj tylko dotkniemy temat. Mamy tutaj jeden taki nadajnik, odbiornik już poskładany, podłączony do źródła prądu. Tak sobie niech tutaj tylko leży i cieszy oko, a ja tymczasem pokrótce powiem, o co chodzi. Wszelkie źródła, przydatne linki będą w opisie filmu. Ja tutaj tylko, że tak powiem, prześlizgnę się po temacie przy okazji składania tego do kupy. Także Meshtastic jest siecią radiową o długim zasięgu, teoretycznym do kilku kilometrów. Im więcej takich urządzeń jest w pobliżu, no tym lepiej to działa. Ja nie wiem, ile ich tu jest w okolicy i czy jakiekolwiek są w ogóle. Dlatego kupiłem dwa dla siebie i tam dla samicy, nie? Żebyśmy mogli jak coś napisać do siebie. Tam nie wiem, że jakby chciałem przypomnieć, że jestem głupi i śmierdzę czy coś, to będzie mogła. I na co to komu, tak? To jest otwarty standard, open source, społeczność nerdów się tym zajmuje i ogółem służy to do tego, aby zachować jakiś tam kanał komunikacji, kiedy sieci komórkowe i internet padnie. Wtedy można sobie tego SMS-a obraźliwego napisać do kogo się tam chce, tylko on też musi to mieć. I po to będziemy to mieli, na wszelki wypadek. Mam nadzieję, że nigdy się nie przyda, ale będę miał. I tak potrzebujecie do skorzystania z tego jakiegoś innego urządzenia. Znaczy wiem, że da się do tego dokupić klawiaturę, ale ja po prostu będę to podłączał do telefonu, który i tak zawsze macie ze sobą, pewnie nawet jak nie będzie działać, to i tak będziecie go nosić. <clears throat> Także ja sobie kupiłem takie dwa urządzenia z Helteca, wersja 3, to jest LoRa 32. To jest takie oto cudeńko malutkie.
Postaram się tutaj jakoś wstawić zdjęcia, żeby to było lepiej widać. Kupiłem jakiś tam podstawowy kit. Pełno jest tego na Allegro. Dam linka do tego miejsca, z którego ja to kupiłem. Kupiłem sobie też od razu takie obudowy. Nie mam jeszcze niestety drukarki 3D, także musiałem się skusić na to, co mieli. Tutaj oszukałem oczywiście, jedną już poskładałem i wiem, że tutaj trzeba podpiłować. Nie włazi to urządzenie zbyt ochoczo tam. Ale po podpiłowaniu delikatnym mieści się wszystko. Nie wiem, czy akurat ta partia im nie pykła, czy to wszystkie tak mają, czy to się wciśnie łapą. Zobaczcie, kaleczne ręce. Tutaj trzeba wcisnąć antenkę, co bez aparatu udało się od razu, a jak teraz nagrywam, to będę się z tym pierdolił.
One eternity later.
O! 10 godzin później udało się to. To się tak wkliknie. A, nie będzie z ostrości łapał. Słychać to kliknięcie. Wtedy robimy najfajniejszą rzecz, czyli zrywamy folijkę. Sobie kadr ustawiłem też zajebiście. Tutaj najpierw te przyciski wtykamy. Oczywiście obudów do tego jest multum, więc teraz tutaj istnieje szansa, że za mało to podpiłowałem. Nie, weszło. Nie wiem, czy to powinno tak ciasno wchodzić i aż tak mocno tutaj klikać. Nie jest to zbyt komfortowe, ale no, może tak jest. Chyba wolałbym to podpiłować trochę bardziej. Dokręcamy antenkę paluchem. Chowamy tutaj przewód, żeby go nie przycięło. Zamykamy gada i gotowe. Kolejny krok teraz to wgranie firmware'u, czym się teraz zajmiemy.
Aby pobrać i zainstalować firmware, udajemy się na stronę flasher.meshtastic.org. Wybieramy z listy nasze urządzenie.
Wybieramy ostatnią stabilną wersję firmware'u. Nie czytamy w ogóle, co tam od nas chcą. Zaznaczamy, żeby usunąć i wgrać firmware na czyste urządzenie. Wybieramy port z listy. Sterowniki USB do Windowsa trzeba dograć, nie wiem jak z innymi systemami. Link do sterowników jest w opisie filmu. I tutaj czekamy, aż firmware się załaduje do końca, po czym możemy urządzenie odpiąć. I po zainstalowaniu aplikacji na telefon można już je tam parować. Przed pierwszym podpięciem zasilania należy upewnić się, że antena jest podłączona. Bez tego natężenie prądu może być zbyt duże i uszkodzić urządzenie. Zapomniałem o tym powiedzieć wcześniej. Tutaj czekamy, aż proces dobiegnie końca i potem można bezpiecznie odłączyć urządzenie.
Z takich jeszcze technicznych spraw to producent nie zaleca używania przewodu USB-C USB-C, tylko taki tradycyjny do zasilania tego. Więc ja mam zamiar to sobie zasilać albo z tego, albo kupię powerbanki, które są trochę mniejsze od tego, żeby to było bardziej przenośne, ale musicie kupić powerbank, który ma coś takiego, co się nazywa, nie wiem, podtrzymanie zasilania, trickle charging. To musi być coś, bo powerbank wykrywa najczęściej pobór prądu, jeżeli jest on znikomy, to powerbank się wyłącza, i to wtedy wyłączy Wam to urządzenie, bo ono pobiera bardzo mało prądu, także musicie jakiś taki, który się do tego nada. Albo tutaj macie taki przewodzik i możecie używać z tym baterii jakiejś tam litowo-polimerowej, ale nie widziałem obudowy, która pozwala na to. Także u mnie ta opcja odpada. Dobra, to najpierw szukamy apki. Trzeba umieć pisać, wtedy jest łatwiej. Taka z zielonym. Tak to wygląda na początku. Blue Touch.
Na dole może być.
8, 6, 7, 100. O, jest. Dobra, i teraz najpierw trzeba ustawić region. Tu się wszystko zostawia bez zmian, long fast i w ogóle. Europa 868 MHz. Sobie ten region zapiszę teraz. Tutaj możesz zmienić swój nick. Tu jest chyba limit 4 albo 5 znaków, a tutaj 39 znaków. Tak, tutaj 4. To potem zmienimy. Long Fast to jest ten standardowy kanał otwarty, gdzie tu wszyscy ze sobą, którzy są w zasięgu, mogą się komunikować. Teraz mamy już wgrane na dwóch telefonach. Nie wiem czemu, ale ja tu widzę jeszcze jakiegoś trzeciego noda, ty nie widzisz. No ale dobra, nieważne, spróbujemy. A czemu ja mam tak słabo podświetlony ten telefon? Wyślesz coś do mnie. Chodzi. Dobra, to teraz pokażę, jak dodać kanał szyfrowany. Ja jakiś tam utworzyłem, tak? Zaraz też pokażę, jak taki kanał utworzyć.
Aby utworzyć kanał, udajemy się na stronę client.meshtastic.org lub wchodzimy na stronę główną i wybieramy, że chcemy się tam udać. Tutaj znowu musimy znaleźć odpowiedni port, połączyć się z urządzeniem i widzimy już tutaj kanał, który dodałem. Kanał primary zawsze jest na urządzeniu i mamy do wyboru jeszcze kilka pustych. Ustawiamy, że są to kanały drugorzędne. Musimy ustawić nazwę kanału.
Ona nie może być zbyt długa, tam jest jakieś ograniczenie bajtów. Ustawiamy również szyfrowanie, najlepiej 256 bitów. I możemy taki kanał na dwa sposoby później komuś udostępnić. Albo musicie zapamiętać, skopiować sobie ten klucz tutaj i nazwę kanału i to powinno wystarczyć, albo po prostu wysyłacie im wasz kod QR. Na każdym kanale możecie też ustawić precyzję, z jaką będzie pokazywana innym użytkownikom wasza lokalizacja. Dla takiego kanału, który będziecie używać z zaufanymi osobami, ja polecam ustawić jakąś dosyć dokładną, żeby wiedzieli, gdzie jesteście.
Ja utworzyłem taki kanał, tutaj one są i to powinno pozwolić na dołączenie do tego kanału. Jesteśmy w dwóch, czyli ja Ci teraz wyślę. Wszystko chodzi. Także tak, pokazałem, jak poskładać takie najprostsze urządzenie, pokazałem, jak wgrać firmware, jak zmienić swój nick, podstawowa konfiguracja, ustawienie regionu, dodanie kanału prywatnego. Teraz ostatni punkt programu, czyli robimy testy w terenie. Tutaj druga osoba, asystentka, oddaliła się o jakieś 200 metrów w linii prostej. Dzielą nas jakieś tam dwa rzędy budynków i zobaczymy, jak to chodzi, czy to w ogóle bez jakiegoś tam repeatera daje sobie radę w terenie zabudowanym. Z tym radiem jest tak jak z każdym innym radiem, czyli jeżeli widzimy się, to na pewno będziemy się słyszeć. Niestety przeszkody terenowe, takie jak drzewa i budynki, strasznie ograniczają zasięg, dlatego niedługo chciałbym sobie zrobić repeater, który powieszę gdzieś tam na wysokości pierwszego piętra z anteną na zewnątrz budynku i to powinno bardzo poprawić tutaj sytuację w okolicy.
<clears throat> Jak macie jakieś pytania, jak chcecie coś wiedzieć, no to ja oczywiście odsyłam do bardziej merytorycznych kanałów, ale też postaram się odpowiedzieć najlepiej jak potrafię, albo nagrać kolejny film z jakimiś tam odpowiedziami na pytania i przykładami tych rzeczy, o które pytacie. Tak na szybko, co ja uważam za zalety tego, dlaczego myślę, że warto to mieć. Koszt nie jest duży. Ja też mam zwykłe jakieś tam krótkofalówki Baofenga, jakiś tani model, który tam często używam, ale uważam, że i tak mimo wszystko warto to mieć, dlatego że tutaj ta łączność jest jednak szyfrowana. Jeżeli gadacie sobie przez krótkofalówki, no to ich największą wadą jest to, że słychać was wtedy i musicie czekać, aż ktoś się wygada, żeby mu odpowiedzieć. A tutaj jednak ta komunikacja z większą liczbą osób jest dużo prostsza i no i też cicha, tak? Siedzicie sobie gdzieś tam na telefonie, klikania nie słychać i możecie o coś na szybko zapytać. Możecie <clears throat> w łatwy sposób szybko wysłać jakąś konkretną, o, działa, czyli 200 metrów to żaden problem. Zaraz zobaczymy, bo tam jest starszy budynek z żelbetowymi sufitami i ma bardzo duże problemy z zasięgiem, jeżeli rozmawia się tam przez zwykły telefon. Zobaczymy, czy to radio sobie z tym poradzi. Radio to. Tak. <clears throat> Chociaż to jest już takie tam, powiedzmy, ćwiczenie dodatkowe. Także poczekamy, czy to zadziała, no i będziemy kończyć. No i tak jak wspominałem, ja uważam, że lepiej mieć niż nie mieć. Jeszcze dodatkowo myślę, że Spoko mieć CB radio. No i też jak zawsze klasyczne metody, czyli gołębie pocztowe i znaki dymne. Jak widzimy, <laughs> jeżeli chodzi o tłumienie przez budynek, który jest trochę bardziej porządnie wykonany niż nowe bloki z karton gipsu, to daje radę w przeciwieństwie do telefonii komórkowej. A ja nie wiem, czy to jest w kadrze w ogóle. Sorry, bo ja nie widzę ekranu tego aparatu. Więc nie wiem, czy to widzicie. Widzicie. Dobra, my to sobie potestujemy jeszcze, weźmiemy to na jakiś spacer do lasu, zobaczymy, jaki tam jeszcze jest realny zasięg. Tutaj widzę, że chodzi to średnio, jak weszła do środka, ale to było do przewidzenia. Także siema na rapa. Pamiętajcie, żeby oprócz tego mieć też zapas papieru do dupy na parę dni. I to tyle ode mnie.